Cześć, dzień dobry, dzień dobry, witam na kanale Świat Linuksa, troszeczkę odświeżonym, troszeczkę z innej perspektywy. Słuchajcie, statyw jest zamontowany, widzicie, że się troszeczkę wszystko przeniosło. To tak na szybkości, tutaj nie będę za dużo wam chciał ugadywać. Wiem, z tyłu ten styropian będzie za mikrofonem schowany, obiecuję następnym razem. Słuchajcie, nie będzie wam walić więcej po oczach, kurde, moje piękne okienko, można powiedzieć w ten sposób, tak? Co mam dla was dzisiaj? Dzisiaj dla was mam teścik Deepin 20.1 na żywym sprzęcie, na mojej herze, na mojej pięknej herze cudownej. Tam jest GeForce 750 Ti do kompletu i5 6600 i 16 GB RAMu. Myślę, że sprzęt jest wystarczający, będzie ładnie sobie to wszystko pracowało. Słuchajcie, tak, pożegnałem kartę grafiki z mojego kurde pięknego Della. Poszła niestety do krainy wiecznych bitów, tak. 710 GT niestety poszła się na spacerek, ale mamy tutaj 750, zlikwidowałem w ogóle serwer po prostu u siebie, nie będę miał serwera, nie potrzebuję. Ważniejszy jest komputer testowy, moim zdaniem niższy niż po prostu działający tutaj bez głowy, że to powiem, serwer, tak. Dobra, nie przedłużamy, zapraszam do Deepina 20.1 na żywym sprzęcie. Okej, przed nami tutaj stronka Deepina. Stronka Deepina 20.1, oczywiście wszystkie linki będą w podpisie filmu. Jak zawsze będą w podpisie filmu. Tak, zobaczmy sobie może, co tutaj teoretycznie zostało nam zmienione. Tych newsów jest naprawdę bardzo dużo. Opowiem o większości, tak, które widać, które czuć i tak dalej. Natomiast jeżeli ktoś chce, tak jak mówię, można sobie wejść na tą stronkę i popatrzcie się na dziennik zmian. Na dziennik zmian, obsługa gestów dotykowych, centrum sterowania, poprawione to, poprawione tamto, dodane różne dziwne rzeczy, menedżer plików również, menedżer okien. Tutaj jest zmian naprawdę kilkaset, bym powiedział chyba nawet nie kilkadziesiąt, tylko kilkaset. Z grubszych rzeczy, kernel 5.8 i tu jest jedna rzecz, ponieważ ja sobie pobrałem to ISO, wszystko fajnie, pięknie, tylko jak chciałem zbutować go z 5.8, to niestety mi błąd waliło. Być może to jest jakiś error u mnie na kompie, może coś tam się dziwnego podziało, może nie wiem co tam jeszcze. W każdym razie przy odpalaniu kernela 5.8, bo go się wybiera po prostu po włożeniu USB-K, tak? Wtedy się wybiera kernel, czy ma być 5.4 LTS, czy ten nowy właśnie 5.8. No niestety przy 5.8 ni huhu, 5.4 chodzi normalnie, za chwilę to sobie zobaczycie. Żywy sprzęt oczywiście, jak już mówiłem wcześniej, mam nadzieję. Zobaczycie, jak to sobie będzie tutaj pracować. Żeby nie przynudzając, zmieńmy sobie tutaj kamerkę, proszę bardzo, ja jeszcze muszę tylko zmienić u siebie klawiaturę, moment.
No okej, jesteśmy już tutaj, ja mam zmienioną i klawiaturkę, i myszkę. Będzie po prostu prościej, milej i przyjemnie. Mam nadzieję, że dobrze się wszystko nagrywa. Tak nas wita piękny, kochany pulpit naszego Deepina. Teraz zobaczmy sobie tak, to jest menu, tutaj się de facto można powiedzieć, że niewiele zmieniło. Teoretycznie te wszystkie dodatki, powiększanie a la GNOME, coś takiego tutaj jest. Myślę, że to wszyscy w miarę tematycznie ogarniają. Wiadomo, że to jest fajnie, kolorowo i w ogóle. Nie, mam nadzieję, że, znaczy mam nadzieję, to nie mam nadzieję, bo ja trochę sobie na tym siedzę sobie na tym od wczoraj, testowałem trochę dla was to i powiem wam, że działa. Działa całkiem ładnie, nie ma tutaj problemów, nic się nie crashuje, więc naprawdę jest, myślę, sporo poprawek zrobionych. Powiadomienia standardowo, tutaj mamy taki kalendarzyk, aby coś chciało proste i logiczne. Bardzo to fajnie, że tutaj nam prezentuje, jest kosz. Włączanie, wyłączanie sprzętu, możemy sobie tutaj poklikać tematycznie. Jedziemy dalej. Sieci bezprzewodowe. Jak najbardziej to moje cudo, Gigabyte, to jest taki Riser, przejściówka z PCIe na kartę intelowską. Wi-Fi działa, jak widać, Wi-Fi jest tutaj obsługiwane bez problemu. Bluetooth również tutaj sobie pracuje. Tu mamy taki mikserek głośności, przyciszanie, zciszanie, tego typu rzeczy. To można sobie de facto nawet pominąć. Słuchajcie, centrum sterowania. Tutaj jest dość dużo zmian. Najwięcej zmian jest tutaj w zasilaniu. Mianowicie, zobaczcie sobie, tutaj mamy plan zrównoważony albo oszczędzanie energii. Od razu nam to wszystko zmniejsza jasność i tak dalej, tak? Tak to się prezentuje, to jest teoretycznie na max. Jak macie laptopa, to pewnie tu jest jakiś dodatkowy plan, więc można sobie tutaj ładnie tematycznie wszystko ogarnąć. Tu chyba był pokazywany jeszcze maksymalna wydajność, ale jak widać to się u mnie tutaj nie pojawia. Nie mam pojęcia dlaczego. Słuchajcie, konfiguracja tego komputerka, jak widać, i5 6600 na 3,3 GHz, 16 GB RAMu. I tutaj jest grafika 750 Ti MSI, Nvidia 750 Ti. Zostały automatycznie zastosowane, zainstalowane sterowniki własnościowe. Super, bomba, fantastycznie, ale sam musiałem sobie doinstalować tutaj panelik sterowania. Ten panel musiałem sobie doinstalować sam, ponieważ go standardowo nie było. To jest jedna komenda, to jest sudo apt nvidia settings, to wszystko. I wtedy ładnie nam tutaj pokazuje naszą piękną grafikę, wszystkie wymagania, niewymagania, cudawianki. Jak to się wszystko tutaj po prostu, można powiedzieć, zachowuje, tak? Ale tak jak przypominam, to trzeba zrobić ręcznie, chyba że wam będzie instalować automatycznie. Kolejne rzeczy, które tutaj są, oczywiście wszystkiego rodzaju licencje, które trzeba zaakceptować, zupełnie jak w Windowsie. Tak szczerze mówiąc, to distro coraz bardziej zaczyna przypominać Windowsa. Wszystko, de facto całe sterowanie w ogóle tutaj myszką, czy klawiaturą, czy ustawienia właśnie dźwięku, sieci, nie ma tutaj zewnętrznych aplikacji, nie ma, po prostu nie ma. Wszystko się ładuje w wielkim, pięknym panelu sterowania.
Co kto lubi. Co kto lubi, szczerze mówiąc. Teoretycznie ma to ułatwiać nowym użytkownikom. Wiadomo, że jest to głównie skierowane na rynek chiński, tak? Tudzież azjatycki. Oczywiście standardowo tutaj możemy zmieniać sobie ikonki, jak ktoś chce. Jest również motyw ciemny, jeżeli ktoś uważa, a zostawimy ciemny, bo to nawet lepiej trochę wygląda, że jest ciemno na polku, więc tak to teges. Przeźroczystość sobie można regulować, bardzo fajnie jest to zrobione, można powiedzieć, że naprawdę tutaj jest zrobiony kawał fajnej roboty. Jak widzicie, w sieci, powiadomienia, wszystko jest tutaj dostępne, można powiedzieć pod ręką, tak? No moim zdaniem to jest duży plus z jednej strony, bo jest łatwiej, nie trzeba szukać tych programów, nazwisk, znać i w ogóle motywy, to tamto, wszystko macie, odpalacie ustawienia, wszystko macie tutaj łącznie z aktualizacjami, więc naprawdę jest jak najbardziej, myślę, tutaj w porządku. Tylko dla osób, które wolą linuxową modłę, powiem to w ten sposób, no to będzie tutaj dość ciężko. Oprogramowanie. Słuchajcie, nie ma tutaj tego naprawdę dużo, nie jest to jakiś system mega dowalony, jest naprawdę całkiem, całkiem sympatycznie. Mamy tutaj kategorie, zobaczcie sobie, jest internet, muzyka, filmy, grafika biurowe, też to wszystko jest posegregowane. Menu jest całkiem przyjemne, nie ma tutaj tych wszędobylskich kafelków, tak, które niektórych doprowadzają do szału. I teraz zobaczmy tak, internet. To jest dziwnego. Dwa programy, które de facto wszystkim mogą być troszeczkę obce, znaczy mianowicie browser i poczta. Czym jest browser? Browser to jest aplikacja, którą deweloperzy sami po prostu chyba z tego co kojarzę stworzyli całkowicie. Jest Union Tech, tak, to jest stworzona chińska, bym powiedział, przeglądarka autorów tego systemu. To jest oparte chyba na Chrome, z tego co mi się wydaje, albo na Chromium. W każdym razie nazywa się to browser i to ich jest robota. Jak to działa? Działa. Powiem tak, że nie ma tutaj większych problemów. Wejdźmy sobie na YouTube'a. Od razu wam pokażę tutaj moje ulubione wideo, tak, które tutaj można sobie przetestować troszeczkę wydajność. Mianowicie odpalamy sobie monitor systemu, tak, odpalamy sobie pełny ekran. Dajemy tutaj sobie statystyki dla nerdów do kompletu i przełączamy wydajność systemu, proszę bardzo. Moment, tu mamy 4K, żeby nie było, proszę bardzo, tutaj jest rozdzielczość renderowania 4K. I wygląda to w ten sposób. Działa, czasami potrafi zgubić klatki, ale nie ma jakiegoś cudu. Poza tym bierzcie pod uwagę, że tutaj jest proces tylko czterordzeniowy i ten procek ma trochę lat już, bo to jest piąta generacja Intela, czy szósta. I 5, 6, szóstej generacji Intel, tak? Więc cudów tu tutaj naprawdę nie ma. Ale jak widać, z tą starszą grafiką, grafika jest około 2014 rok, to naprawdę bardzo ładnie sobie tutaj pracuje. Zajętość około 50, 60 do 70%. Jak widać, nie gubi to nie wiadomo ile. Mam nadzieję, że YouTube mi teraz tego kurde nie zbanuje. No właśnie, to jest ten problem praw autorskich, tak. Teraz przycięło, no ale musiało zmienić rozdziałkę. Jak widzicie, działa.
Naprawdę chodzi to bardzo fajnie. Jest, myślę, jak najbardziej tutaj rzeczowo w porządku. To jest aplikacja browser. Nie ma tutaj Firefoxa, nie ma Chrome, jest tylko ta aplikacja. Druga, która jest, to jest mianowicie poczta. Niestety ja tego nie odpaliłem, bo jakoś, szczerze mówiąc, nie mam zaufania, żeby podawać tutaj swoje dane do prywatnych kont, a nie chciało mi się autentycznie zakładać. Nie pomyślałem o tym, żeby założyć jakieś fejkowe konto gdzieś tam, gdzieś tam, gdzieś tam. Czyli niestety jak wygląda poczta się tutaj nie dowiemy. Teraz kolejna rzecz, sklep. Ja narzekałem przy becie bodajże 20, że jest koszmarnie to wygląda, chodzi jeszcze gorzej i jest kurde po prostu wszystko w znaczkach. Jak widzicie, tu nawet jest po polsku. Poprawili sporo. Dużo aplikacji jest w języku angielskim jak najbardziej. Nie ma już tych chińskich znaczków. Gdzieniegdzie się pojawiają, no bo wiadomo, to jest distro przeznaczone na tamten rynek, tak? Typowo. Ale jak widać normalnie już to wygląda, jest dużo języków, znaczy dużo przetłumaczonych na angielski, więc tutaj można sobie spokojnie temat, że tak powiem, ogarnąć. Jest naprawdę duża poprawa, poza tym widać, że jest to dużo bardziej responsywne niż było przedtem, bo przedtem to się siedziało i siedziało i siedziało i siedziało i sobie można było tak siedzieć do wiadomo czego, tak? Tak wygląda sklep aplikacji. Wchodzicie, wszystko oczywiście jest za free, nie ma żadnych tutaj dziwnych rzeczy, można sobie pobierać, instalować wszystko ładnie, powiem tak graficznie, tak? Kolejna rzecz, zobaczmy sobie tutaj tematycznie na muzykę. Również tutaj jest nowy ich program zainstalowany, nazywa się to po prostu muzyka, to jest ich własne dzieło do odtwarzania muzyki. To samo jest tutaj kwestia taka sama, jeżeli chodzi o grafikę i na przykład o przeglądarkę zdjęć bodajże. Też jest ich po prostu tutaj naszych deweloperów wykonana praca. Przeglądarka obrazków. Jeżeli chodzi o program do kamerki, również Cheese jest zastąpiony programem kamera. Również to jest ich po prostu własna, że tak powiem, praca. Jak widzicie, troszeczkę tutaj rzeczy sobie włożyli, rozwijają to ciągle. O właśnie, mówię o tej kamerze. Ja tutaj nie mam kamerki, ale mimo wszystko tak to się tutaj prezentuje. Oczywiście każdą aplikację, co jest ciekawe, można sobie ustawić inaczej niż główny motyw systemu. Czyli jedno może być białe, drugie czarne. Jeżeli nam nie pasuje w danej aplikacji ciemny motyw, to możemy go sobie po prostu tutaj elegancko, że to powiem, zmienić. Fajna sprawa. LibreOffice. LibreOffice mamy, proszę bardzo, tutaj. Tak to wygląda. Niestety jest to starsza wersja, dużo starsza wersja. Jest to wersja 6.1, aż 6.1, czyli sporo, sporo, sporo do tyłu. Sporo niestety nam jest tutaj po prostu tematycznie do tyłu.
Zapewne z wielu z was się zastanawia, co tak fajnie tu wszystko tutaj pracuje, o dziwo, tak? Wiecie, co jest najlepsze, że tu pod spodem nie ma Ubuntu. Tu pod spodem nie ma Ubuntu, mianowicie tu pod spodem jest Debian. O, testowy Debian. W tej chwili jest to chyba 10.6, 10.6 wersja. Jak widzicie, ona bardzo ładnie sobie tutaj nam pracuje. Zaraz to powiększymy ładnie. I zobaczmy tak, jak to wygląda zajętość pamięci. Ja powiem tylko tak, że na samym starcie zajmuje to 560 MB. No w tej chwili jest 1 giga po używaniu dłuższym. Więc nie ma, myślę, żadnego problemu. 560 MB, czyli podobnie do plazmy. Naprawdę jest bardzo fajnie, dość lekko. I jak najbardziej tutaj jest zalecana karta z akceleracją 3D, czyli jakieś virtual boxy. Mogą być tutaj problemy wydajnościowe. To trzeba sobie zdawać z tego, można powiedzieć, sprawę. Użycie dyskowe przy takiej ilości fajerwerków graficznych, programów 6 GB około. To nie jest naprawdę dużo, jest całkiem sympatycznie jak na dystrybucję Linuxa. Jądro już mówiłem, że to jest 5.4 LTS. Można zainstalować wersję 5.8, niestety nie wiem, dlaczego mi to nie chciało osobiście po prostu ruszyć. Nie mam zielonego, szczerze mówiąc, po prostu pojęcia. No i de facto można powiedzieć to tyle. Tutaj mamy takie podstawowe rzeczy jeszcze. No właśnie, menedżer plików nie pokazałem. Wygląda prawie jak Windowsowy. Fajnie, no co kto lubi, naprawdę kurde, co kto lubi. Tak jak mówię, można sobie oczywiście zmienić motyw na jasny, wtedy on wygląda w ten sposób. Można dać systemowy, czyli zgra się wtedy z całą resztą. No tak to wygląda. Fajne distro, powiem wam szczerze, że fajne distro. Jednakże trzeba sobie zdawać sprawę z paru rzeczy, że raz, że jest to przeznaczone przede wszystkim na rynek azjatycki, chiński. Że są tutaj dość dziwne rzeczy, jeżeli chodzi o EULL, którą trzeba przeczytać, czyli zapisy a propos prywatności i tym podobne rzeczy, tak? Oczywiście można to środowisko zainstalować sobie w większości dystrybucji swoich, tak? Czy tam w Debianie, czy w Archu, czy w Manjaro, czy w Ubuntu, czy gdziekolwiek indziej. Jednakże myślę, że to nie będzie to samo. Dokładnie to, co powiedzmy wygląda to tutaj, tak? Gdzie oni to zrobili razem, całościowo zoptymalizowali, dostosowali, tak? Wy tam postawicie sobie zwykły pulpit Deepina i tyle. Natomiast optymalizacje, które są tutaj zawarte w tym distro, no po prostu tam już nie będą de facto dostępne. To kto woli, tak? Jednym się spodoba, inni narzekają, że jest strasznie kolorowe, że jest bajkowe, że jest beznadzieja, że co to w ogóle kurde jest, tak? No różne gusta są, tak? O gustach się nie dyskutuje, więc ja wam to tylko po prostu tutaj, można powiedzieć, przedstawiłem. No i wygląda to tak, jak wygląda. Tapetki jeszcze powiedzmy na koniec tapetki.
Tapetek jest sporo. Naprawdę niektóre są bardzo, bardzo fajne. Można sobie tutaj powybierać to, co kto tam woli, lubi, chce, się ewentualnie zadowala. To samo jeżeli chodzi o wygaszacze ekranu. Niektóre są bardzo fajne. Naprawdę niektóre są bardzo ładnie zrobione. To jest na OpenGL-u sobie tutaj pracuję. Jak widać, naprawdę jest fajnie. Popatrzcie sobie. Takie proste niby teges, a jednak. No niektórzy się jarają wygaszaczami ekranu. Pamiętam za czasów tam starszych, tak, to po prostu była podstawa, że wygaszacz musiał być. No tak to wygląda tutaj w Deepinie. Jak widzicie, OpenGL sobie pracuje bez najmniejszego problemu. Wszystko jest w miarę, bym powiedział, tutaj wydajne. Nie jest ok, można sobie to wszystko ładnie tutaj dokonfigurować, tak. Menu oczywiście to standardowo, można sobie tutaj ikonki dodać, jakby ktoś potrzebował, chciał albo nie chciał, czy coś w tym rodzaju. Pełna możliwość konfiguracji tutaj po prostu, że to powiem, istnieje. Dobra, to tyle. Słuchajcie, Deepin 20.1, taki rzut okiem, można powiedzieć, na szybkości, bez wgłębiania się w nie wiadomo co. Jak się komuś spodoba, to używać, używać, tylko od razu ostrzegam. Na VirtualBoxie na pewno będą problemy, gdyż jest wymagana tutaj karta grafiki z akceleracją 3D, żeby to jakoś po prostu w miarę, że to powiem, sensownie chodziło. Jeżeli chodzi o komputerek do tego, no ja widzicie, i piątka 6600 daje radę bez problemu. Z tym, że to jest 16 GB RAMu, tak? Myślę, że tutaj no minimum to jest, no nie wiem, 2 to będzie mało, ale 3-4 GB powinno to już bardzo ładnie chodzić. Na 4 GB na pewno będzie tutaj ok. Czy chodzi na dwóch? Nie mam pojęcia, nie mam w tej chwili jak, że to powiem, sprawdzić, więc tak to de facto wygląda. Dobra, słuchajcie, jak coś, pod filmem wszystkie linki się znajdują. Macie tam między innymi Facebooka, macie również inne linki do Discorda i tym podobne rzeczy. Jak coś, zapraszam. I co? Do następnego filmu. Trzymajcie się. Cześć.